Witam. Następny dzień otwarte. Niestety wczoraj nie mogłem, bo praca. Ale dzisiaj deszcz, nie deszcz. <clears throat> Zaczynamy już wybieg. Boczata do tego, co jastrząb ją brał, dokupiona w dniu dzisiejszym w Stanisławowie. Duki już pomału, takie jak się należą, docelowo robimy. <clears throat> Będzie ich 20. Wybiegi będą również połączone, żeby razem sobie latały, będą miały większe. A tu jest pomieszczenie na karmę, na jakieś takie wiaderko, coś. Drzwiczki dzisiaj też. <clears throat> Może nie jestem cieślą, ale coś tam pomału się dzieje. Zrywają się koki. Jajek też już naukładałem. Jest ich trochę jajeczek. Jak to się mówi? Jak chcą chodzić, niech chodzą. Ja im bronił nie będę. Ganiać nie będę, ale niech sobie, jeśli chcą same się zrywać, niech się zrywają. Mają potrzebę. Ze 30 sztuk tak wysoko. No i tyle. Na pewno coś zginie, no bo to niemożliwe, że jak tak wysoko poszły, to żeby coś nie zginęło. Ale to życie. A właśnie dzisiaj, jak robiłem wybieg, moja ciemna wróciła. Usiadła na kratę, patrzę, ma czerwone obrączki, ma czerwone znaki. Także ktoś sobie podtrzymał, puścił. No i wróciła. Nie wiem, czy to dobrze, że jej nie odłapałem, ani jakoś nie zaznaczyłem, także nie będę wiedział, czy ona nadal jest, czy poszła sobie na miejsce.
Trochę żerują. Sąsiedzi widzę, że nie gonią na szczęście. Mówię, a tam ze 30 jest tak. Nie wiem, czy będzie widać, ale wysoko. No dobra. Dzisiaj tam jeszcze chwilę porobię przy tym wybiegu. Przez ten czas gołębie sobie poklepią, polatają. No i tyle na razie. To tak bez gonitwy, także taki martwy sezon, młode jajka. A czy coś z tego będzie też, to zobaczymy. Pozdrawiam.